Siema, jestem Ender, to jest drugi odcinek Minecraft Survival. Yy, dzisiaj się zajmiemy trochę rozbudową bazy. No, bo dwa pokoje dosłownie są. Trzeba trochę rozbudować, żeby było więcej miejsca. Ale najpierw, najpierw trzeba pójść do jakiejś kopalni, pozbierać trochę żelaza na zbroję. No dobra, no to można iść w sumie. Tylko gdzie ja znajdę kopalnię? To jest węgiel. Trzeba będzie też zrobić tutaj jakieś lepsze przejście, żeby nie musieć się wspinać ciągle. Będzie trzeba też nakopać drzew. O, tam są konie. Tutaj jest coś, jakaś wyrwa. O, jakie lagi. Ha. No i zapomniałem o pochodniach. Dobra, może będzie jakiś węgiel. To jest miedź. Coś jest w ogóle w tej? Jest tam węgiel. Takie małe jest strasznie. Nic tu nie widzę. Wy macie jeszcze pewnie gorzej. Dobra, zaraz... O, jest węgiel. Mam... Nie mam oczywiście żadnego drewna. Dobra, pięć. Jakieś drewno. O, tu jest lawa. Fajnie, fajnie. No to szybko po jakieś drewno. Nie lubię, jak drzewa wiszą w okolicy. Więc zetnę całe. Dobra, tu się wchodziło. Au. Tu coś było. Tam jest woda. Okej.
Tu jest ta woda, dobra. Jesteśmy nad tym jakby. To jest węgiel tylko. Gravel. Ziemia. O i dwa creepery, zajebiście. To dawaj. Bum. A coś jest dalej? Nie, to jest ślepy zaułek. No to trzeba szukać dalej. Fajnie by było, jakbym znalazł coś dużego. Nie takie małe. O właśnie. Właśnie takie małe. Dobra, no to szukamy dalej, no. Sława. Trzeba będzie po nią pójść. Do portalu. U, tam jest wioska. Tylko najgorsze, że nie mam butów. I tam będzie pewnie sypki śnieg. Ale dobra, poradzimy sobie jakoś. No dobra. To jest piękna okolica. To też jest sypki śnieg. Albo po prostu śnieg. <clears throat> Dobra. Zobaczymy, co mają w tej wiosce. Może będzie jakiś cave akurat, ale wątpię. Ale można zawsze sprawdzić. Albo będą mieli u kowala. Kurde, no wiedziałem. Jak je rozpoznać? A, ten jest... Dobra. Ten jest taki bardziej. Taki, a nie inny. Tutaj łóżko tylko, to nic. Tutaj coś jest niby. Hmm. Nic. Eee. No dobra. Tutaj. Wow. Tu jest bardziej normalna część wioski. O, jakieś... Dobra. Nie biorę tego siana. Tu nic nie ma.
No i... No i trudno. Co masz? Łagodny upadek. Ciekawe, jak łagodnie upadniesz, jak ten. Dobra, to się przyda. W sumie książki też się przydadzą. Ty już nie masz pracy, rozumiem. Ty co? O, zapatyki. Hmm. To nie jest potrzebne. To się przyda. To nie za bardzo nie lubi tych kwiatów. Eee, to się przyda. Oczywiście, że się przyda. Golema za chwilę potłuczemy. To są owce. Jakieś jabłuszka. Chleb, ziemniaki. Pewnie do posadzenia. Co ma do sprzedania? Nic, dobra. Nic ważnego. Wow. To jest taki nierówny teren. Hmm. Może tu jeszcze tak... Gdzie? Idzie. Chodź tu. Ile? Trzy. No nieźle. Nieźle w sumie. Dobra, no cave'a tu nie ma. Mam trochę itemów z wioski, ale to nie, to, to, to nie jest najważniejsza. Najważniejsza misja. O, tam jest kanion. To właśnie, znaleźć żelazo.
I może jakieś fajne bloki do bazy. Są jakieś świnki. Nie potrzebuję ich zabijać. Ale krowa. Taki kanion trochę nijaki. Au. Tu później przyjdę. Teraz wracam do bazy. O, żelazo. W tej górze mam bazę. Bym mógł jeszcze tutaj zrobić takie przejście, że żeby łatwiej mi się przychodziło. Dobra, to jest wszystko do no, do ustalenia.
Chyba gdzieś tu. Ta, tutaj. Dobra. No to niech żelazo się przepala. To tutaj odłożyć. Mm. Dobra, to na razie zostawmy. Teraz... Mm. Hmm. Na sześć kratek gdzieś. A tutaj... cztery, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Pięć, sześć, siedem, osiem. Dobra. Tutaj pewnie przyspieszę trochę, więc... No i wykopałem już. Teraz trzeba się zabrać za podłogę.
Nie, no oczywiście musiało zabraknąć. Bam. No dobra, no to teraz chyba ściany. Dobra, dopóki się to przepala, jeszcze dam mu, dam mu, żeby więcej. No to idziemy nazbierać drewna.
Dobra, drewno na zbieranie. Tu się przepala powoli. Mm. No to chyba trzeba urządzić pokój w tym czasie. To... To, to... To, to... Hm. No dobra.